Na urodziny dostałem taki prezent, że zostałem e, wypożyczony tutaj. Dziękuję bardzo e, panu prezesowi za możliwość, no i bardzo się cieszę. W drużynie bardzo fajnie zostałem powitany. Dziękuję tutaj każdemu. No i każdy chciał mi coś podpowiedzieć, e, więc bardzo z góry dziękuję tutaj. E, Jak na razie tylko zrobiłem sam trening, nie miałem jeszcze okazji potrenować z kolegami z drużyny. Jestem bardzo dobry, bo e, dumny, e, bo ten pierwszy mecz dzisiaj w Ekstralidze był udany, e, jeden plus jeden e, punktów. No i zadowolony <laughs> jestem, co dalej mówić. Na pewno rozjeździć się w tej Ekstralidze, e, no, żeby na przyszły sezon e, wiedzieć już, jak coś, co się z tym je. Bezstresowo podchodziłem do spe- spotkania, nikt nie wywierał na mnie żadnej presji, miałem się po prostu rozjeździć dobrze w meczu. Na pewno bym chciał więcej tych punktów zdobywać, ale tutaj starsi koledzy są, więcej doświadczenia mają. No i muszę się z tym pogodzić i chcę rywalizować. Byłem zaskoczony tutaj, dziękuję kibicom, cały stadion był zapełniony. No, głośny doping był, no i dziękuję bardzo.